Hej kochani, dzień zaczynamy od kawy. Jedną już wypiłam, teraz robię sobie podwójną, mocną kawę, bo jest dzisiaj takie ciśnienie, co prawda pogoda jest przepiękna, ale takie ciśnienie, że po prostu oczy to mi chyba zaraz wyskoczą i tutaj czoło, głowa, to jest po prostu tragedia, także kochani, lecimy robić sobie kawę i zaraz zabieramy się za obiad. Mam nadzieję, że coś tutaj zobaczycie, bo jak mówię, pogoda jest piękna i słońce tutaj przez te wielkie okna w kuchni trochę za mocno świeci, ale tak wyglądają dzisiaj składniki na nasze danie. A dzisiaj sobie robimy roasted veg and feta bake z, ojejuś, z owocowym tak jakby kuskusem, czyli kuskus i do tego owoce, ponieważ mamy tutaj rodzynki i migdały. Zawsze zapominam, jak to się nazywa po polsku. Wydaje mi się, bardziej już jestem przekonana, że ta porcja na dwie osoby będzie olbrzymia. No widzicie po składnikach, zresztą tutaj mamy całą puszkę nie kuskusu, tylko o Jezus, ciecierzyca to chyba jest, tak mi się wydaje. Więc do dzieła. Dzisiaj może pokażę Wam troszkę więcej. Warzywa wykładamy na taką blaszkę albo do naczynia żaroodpornego, mieszamy, dodajemy łyżeczkę oliwy z oliwek, dodajemy szczyptę soli, wszystko dokładnie mieszamy i wstawiamy do nagrzanego piekarnika na 20-25 minut. Pokroiłam na pół pomidorki koktajlowe, rozrobiłam tutaj w szklance 200 ml przygotowanej wody, na około 200 ml, bo jeszcze nie dorobiłam się miarki, nie wiem dlaczego na wodę. Także na oko i pół kostki rosołowej. Tutaj już mam ciecierzycę odcedzoną, ona musi się dobrze odsączyć. I teraz czekamy, tutaj mamy, czekamy, aż ten warzywa z piekarnika będą gotowe i przez ten czas możemy sobie po prostu posprzątać albo przygotować stół do obiadu, albo po prostu się zrelaksować. Tak, jestem jeszcze bez kolczyków. Kochani, tak jak w przepisie powiedzieli, że mam się czymś zająć, więc korzystam z tego czasu wolnego, mam jeszcze 10 minut i ubieram poduszki. Już Wam pokazuję, co tutaj się dzieje. Narniuś, kto tu mi pilnuje rzeczy? Tak, kochani, moje koty śpią ze mną, śpią ze mną zawsze. <laughs> Tak?
Tak? To jest chyba najlepsza rzecz, jak kociak przyjdzie w nocy i zaczyna mruczeć. I tak, zakładam te poduszki, poduszki poszewki. I wzięłam właśnie te różowe, one pasują mi do tego kocyka, który zarzucam jako, nie wiem jak to nazwać, jako, Boże, jak to się nazywa? O Jezu, wiecie co, po prostu uciekają mi słowa, ale dzisiaj już z tym bólem głowy to już chyba w ogóle nie myślę. No, wyglądają pięknie, ale się za bardzo nie odznaczają. Ale tych tutaj turkusowych nie zostawię. Ja zaraz niosę na dół, zobaczę, jak będą wyglądały przy kanapie, ale dzwoniłam już do mojej babci i do mojej mamy i powiedziałam, że jak będą na zakupach, żeby dokupiły mi jeszcze dwie takie i jakieś beżowe albo białe i tutaj wtedy się fajnie wpasują, bo ja mam meble białe, wszystko tutaj białe, ściany białe, więc byłyby ok, chyba że szare, bo mam szarą roletę, także napiszę im, że jak będą szare, mogą wziąć szare jednak. Tutaj do tego, powiedzmy, rosołku dodałam pastę pomidorową, czyli jak to się nazywa, przecier pomidorowy. To wszystko pomidorki, ten wywar, nazwijmy to tak, i ciecierzycę dodajemy do tamtych warzyw. I co później musimy zrobić? Musimy jeszcze dodać cały rozmaryn. Mieszamy wszystko i wstawiamy znowu na 15 minut. Wyjęłam fetę z opakowania i w przepisie mamy, że miałam, wybaczcie za światło, ale miałam ją przekroić na pół, żeby była po prostu ładna, ale jak widzicie, niestety mi popękała, także zrobię tutaj chociaż takie, wiecie, jakieś dwa ładne kawałeczki, żeby to później ładnie wyglądało na koniec. No a reszta no, jest jak jest i tę fetę muszę posypać oregano i płatkami chili i wrzucić to wszystko do warzyw, ale dopiero wtedy, jak warzywa zaczną nam tutaj w tym naczyniu troszkę bulgotać. W międzyczasie wsypuję kuskus do garnka. Powinnam to wrzucić do jakiegoś naczynia, które nie uwalnia ciepła, tak? Wiecie, o co chodzi chyba. Ale nie mam takiego naczynia, więc daję to do garnka, wrzucam rodzynki, zalewam wrzątkiem, 200 ml wrzątku i przykrywam, żeby ten kuskus po prostu zrobił się mięciutki i napęczniał. Nie gotujemy, dziwne, ja zazwyczaj kuskus gotowałam, może to by błąd, ale tak to robimy. I czekamy, aż wszystko będzie gotowe. Mogę? Daj, kochanie. No, mogę? No, puszczaj to. Bierz te łapki. Bierz te słodkie łapki. No piękne są, piękne, wyglądają naprawdę cudownie, kochani, polecam Wam, jeśli macie gdzieś obok siebie Pepco, idźcie zobaczyć na te poszewki. Ogólnie było dużo różnych wzorów. O, tutaj czuję, że kujek został. O, i o, to jest chyba najgorsze, wiecie co? O, mam.
To wszystko, żeby wyjąć, to jest po prostu tragedia, ale poszewki przepiękne. Muszę Wam przyznać, że apetycznie to wygląda i warzywka znowu wracają do piekarnika na 10 minut. Wow, w ogóle powiem Wam, że te przepisy to jest po pierwsze no świetna sprawa, już Wam tyle razy mówiłam, ale genialnie to wszystko jest rozplanowane. Pomiędzy gotowaniem mam jeszcze tyle czasu, żeby sobie posiedzieć, posprzątać czy zrobić cokolwiek, więc super, już prawie kończę, zostały mi 3 minuty i nie wyłączyłam muzyki. I tak, mój Krystian raczej nie będzie zadowolony z tego dania, tak mi się wydaje, bo nie ma kurczaka, ale jeśli wiecie, że lubicie kurczaka albo wasza druga połówka lubi mięso, nie ma problemu, przecież można mięso dokupić i dodać do warzyw, czy po prostu zrobić osobno. Ja właśnie chciałam, wybieram w sumie takie dania, których sama bym nie zrobiła, coś nowego, co mogę spróbować. I powiem Wam, że świetnie się czuję stojąc w kuchni i po prostu gotując. Co prawda ból głowy mi nie przeszedł, jest tragedia, chyba jednak będę musiała wziąć tabletki. Ale to jest świetne, jem zdrowo, nie tyję i po prostu chodzę najedzona i szczęśliwa, że mogę coś dobrego zrobić i że po prostu dobre rzeczy mi wychodzą, także podnosi mi to chyba moją samoocenę trochę. Także kochani, już schodzę do kuchni, nakładam na talerz, pokażę Wam, co wyszło, bo sztuką jest też nałożyć to chyba wszystko ładnie na talerz, zobaczymy, co wyjdzie. No i za chwilę przekonamy się, czy danie wyszło dobre. Tak wygląda moja porcja, troszkę próbowałam to ozdobić, jak wyszło sami ocencie, już się nie mogę doczekać, aż wezmę się za jedzenie, bo po prostu pachnie niesamowicie. Ale mojemu Krystianowi porcji jeszcze nie nałożyłam, zostało dla niego dużo, pokażę Wam, ile jeszcze zostało, bo wydaje mi się, że to danie akurat spokojnie na 3 osoby mogłoby być. Także tutaj widzicie, ile zostało kuskusu, moim zdaniem bardzo dużo. No i tutaj widzicie, ile zostało warzyw, troszeczkę fety. Dla mojego Krystiana fety zostawiłam mniej, bo on za fetą nie przepada, w sumie za cukinią też nie przepada. Także nie wiem, czy będzie zadowolony z tego dania. Jak nie, ja będę miała kolację. No dobra, kochani, uciekam jeść. Wiecie co, tak pojadłam, że po prostu nie mam siły, ale dobre jest to, że powoli przechodzi mi ból głowy, chociaż i tak bez tabletek się nie obędzie. Pojadłam tak i wiecie co, nie zjadłam wszystkiego, na talerzu zostawiłam dużo, więc wieczorem jak wrócę, dorzucę sobie troszkę tych warzyw, bo nie ma opcji, żeby Krystian mój wszystkie warzywa zjadł. I będę miała jeszcze kolację. To chyba jedno z większych dań z gousto, jakie było, więc... I w ogóle jest tak proste, że nie musicie mieć, nie wiadomo, wiecie, tego boksa specjalnie sobie zamawiać, jeśli chcecie, to widzieliście, co dawałam, jeśli nie, to dajcie znać albo odezwijcie się do mnie na Instagramie, czy gdzieś, zrobię Wam zdjęcia tego przepisu i Wam po prostu To powysyłam, bo tam składniki były po prostu bardzo łatwe, nie ma żadnych dziwnych, specjalnych przypraw i pyszne ta feta. W ogóle połączenie rodzynek i fety tak mocno i ostro przyprawionej, ona była ostra, ale to jest taka ostrość, którą ja akceptuję. Ja naprawdę nie lubię bardzo ostrego jedzenia, bo według mnie to wszystko później traci smak. Więc pychotka, naprawdę dzisiaj pojadłam. Oczywiście link do Gousto macie w opisie, jeśli ktoś by chciał. I kochani, chciałam Wam jeszcze wspomnieć, bo mówiłam, że tam jakieś akcje były dziwne na lotnisku, to znaczy wiecie, nie jakieś tam dziwne rzeczy się nie działy, ale no coś tam się działo. Więc tak, gdzie to było? Jak leciałyśmy do Polski, czyli na lotnisku ja leciałam tym razem pierwszy raz z Leeds Bradford i świetnie będziemy z tego korzystać, bo to lotnisko jest dosłownie, nie wiem, 15-20 minut ode mnie, więc bardzo blisko. My zazwyczaj lataliśmy z Manchesteru do Manchesteru, dość daleko musieliśmy zawsze jechać, więc no kawałek dnia się na pewno zaoszczędza, dużo czasu mniej na transport na lotnisko. I wyobraźcie sobie, no ja dość dawno nie latałam, to podejrzewam, że się w sumie zmieniło może też jakoś w ostatnim czasie. Lecieliśmy teraz Ryanairem i była zawsze taka opcja, że kupujesz bilet i możesz po prostu sobie wnieść bagaż podręczny, duży i mały. Ale teraz, jeśli nie wykupisz sobie pierwszeństwa wejścia na pokład, czyli tego priorytetu, to tego dużego bagażu podręcznego mieć nie możesz. Czyli możesz mieć tylko malutką torebkę. I zrobili to takie stojaki, gdzie mierzysz ten bagaż. I wyobraźcie sobie, że no my tam mieliśmy duże bagaże, to znaczy ja z moją siostrą nadałyśmy bagaż, Amadeusz Gosi miał torbę podręczną, ale tą malutką, bo wejścia na pokład sobie tego pierwszego nie kupił, czyli on miał już zmniejszony ten bagaż. No i wyobraźcie sobie, że my już wszystko przeszliśmy, odprawy i tak dalej, no i już ta ostateczna kontrola, gdzie sprawdzają bilety jeszcze i wchodzicie w korytarz już do samolotu. I tam, nie wiem, tą obsługę, jak może to nie są stewardesy, ale tam zazwyczaj kobietki stoją i wszystko sprawdzają. Mijamy, no i widzimy, że starsza pani, taka babcia stoi, no i tam po angielsku coś tam kobitka do niej gada, ona nie rozumie i my się pytamy, co się dzieje, zorientowałyśmy się, że jest Polka. No i się okazało, że pani wraca od wnuków, była odwiedzić wnuki w Anglii, wraca do Polski, nie ma przy sobie kompletnie żadnych pieniędzy i każą jej zapłacić 20 funtów za bagaż, bo po prostu nie mieści się do tego malutkiego, wiecie, do tej malutkiej przedziałki, do której trzeba ten bagaż zmierzyć. Po prostu się nie mieści. No i mi Gosi tak się przykro zrobiło i Gosia mówi, chodź, zapłacimy pani za ten bagaż, więc mówimy, dobra, proszę pani, my pani zapłacimy za ten bagaż. Pani oczywiście mówi, nie, jak ja wam oddam pieniądze, mówimy, nieważne pieniądze, my pani to zapłacimy.
Ale na szczęście leciało sporo Polaków i fajnie, wiecie co, na to popatrzeć, że ludzie mają serce i okazują jakąś tam empatię, są zainteresowani tym, co się dzieje, w tym takim dobrym sensie, bo leciała jedna Polka ze swoją córką, tą jej córkę też tam trzepali z tym bagażem, ostro musiała coś wyciągać, w ogóle tego nie rozumiem, bagaż ci się nie mieści, ale możesz z niego wyjąć i założyć na siebie, troszkę bez sensu. Ale okazało się, że ta pani, ta Polka już jedna przeszła, miała bagaż dobry, więc od tej starszej pani wyjęła kilka rzeczy i wcisnęła do siebie, do torby. I tak ten bagaż pani się zmieścił. Amadeusz pomógł ten bagaż tej starszej pani wcisnąć na siłę. No i się zmieściło. W jedną stronę się zmieścił, a ta pani na kontroli jeszcze kazała go wyjąć i włożyć odwrotnie, bo może się nie zmieści. I my już się tak patrzymy, no na serio? Na serio to trzeba robić? Takie czepianie się szczegółów o kasę troszkę. No trudno. No i kolejna sprawa później była przy tej samej kontroli, jak jeszcze staliśmy w tej kolejce. Bodajże to była Polka, jej chłopak chyba był Anglikiem i tamta dziewczyna, wyobraźcie sobie, miała torbę nie taką, którą można byłoby ścisnąć, tylko taką bardziej sztywną, na kółeczkach i z rączką, i wyobraźcie sobie, że ona te kółka i tą rączkę tam na szybko próbowała oderwać i jej się to udało oderwać i wtedy ten bagaż jej się zmieścił, bo inaczej nie wiem dlaczego widocznie się nie mieścił do tego małego, czy jak oni to naliczają. Tamtej pani kazali zapłacić 20 funtów, tej dziewczynie kazali zapłacić 50 funtów. I ona mówi do tego swojego chłopaka, że ta torba nie jest warta 50 funtów i ona woli ją zniszczyć niż po prostu tyle dopłacić, ale wow, naprawdę dużo się pozmieniało. Nie wiedziałam, po prostu takie czepianie się, więc proponuję Wam teraz <laughs> kupować duże bagaże. Wiem, że to jest troszkę większy wydatek, ale na pewno ułatwia to życie. Uwierzcie mi, że ułatwia to życie. My wiele czasu, no w sumie to już wiele lat, tyle razy latałam do Polski czy gdzieś indziej. Zawsze latałyśmy tylko z bagażem podręcznym, nie dość, że musisz napchać do tej torby, bo wiadomo, jak to dziewczyny się pakują. Po drugie, później musisz targać się z tą torbą od wejścia na lotnisko aż do samego wylotu, a tak to wchodzisz na lotnisko, nadajesz bagaż i po prostu masz już wywalone i chodzisz sobie spokojnie po tym lotnisku i się nie martwisz, że musisz targać ze sobą tą torbę. Więc tak, kochani, po prostu bardzo się cieszę, taka wiecie, nie wiem, aż tak serce rośnie, jak się widzi, że ludzie po prostu są zainteresowani i chcą sobie pomagać. Bardzo miło, bardzo miło. Ale była też taka jedna sytuacja, i w ogóle z tego lotniska wylecieliśmy, dolecieliśmy już do Wrocławia. Lot był bardzo nieprzyjemny, sporo turbulencji. Gosia obok mnie siedziała, tak ją ścisnęłam za rękę, że wbiłam jej zegarek, miała odbity zegarek.
I ja oczywiście panika i się patrzę przez to okno, mówię, Boże, jak spadniemy, to nie przeżyjemy, tak, ja należę do tych osób. Po prostu nie tyle, że boję się latać, ale jak już są turbulencje, to wyobraźnia mi zaczyna działać. No i na lotnisku we Wrocławiu nas z tego samolotu wypuścili, było tak zimno, to już był wieczór, w sumie noc, już nie pamiętam, o której to było, no bardzo późno już było, tak czy siak. No i wyobraźcie sobie, że nie podstawili nam autobusów i dość długo staliśmy na płycie lotniska, bez opieki, bez nikogo, zanim oni te autobusy podstawili. Taka troszkę dezorganizacja, ale w drugą stronę też to tak było tutaj w Leeds. Też troszkę czekaliśmy w samolocie na to, żeby wszystko podstawili. No i w jednym autobusie właśnie to było już, żeby was nie skłamać, skąd to było? A, musiałam się chwilę zastanowić, to było już jak wróciliśmy, czyli wróciliśmy do Anglii, wsiedliśmy do autobusów, żeby autobus nas przewiózł do wejścia, do budynku. No i weszło, my zajęliśmy miejsca, weszło jakieś tam starsze państwo, no i ja oczywiście jestem tak wychowana, żeby to miejsce ustąpić. Siedziałam z moją Gosią, wstałam, usiadłam na sam tył, wcisnęłam się do Amadeusza i mówię tam do tamtej pani, proszę usiąść, ona taka do mnie oburzona, nie, ona nie będzie siadać, ona będzie stała. I normalnie jakby ktoś mnie uderzył w twarz, uwierzycie? Nie podziękowała, tylko po prostu taka zła, oburzona, że ona nie będzie siadać. Jejuś. Aż naprawdę nie wiadomo czasem, jak się zachować, że... Nie wiem, no ja po prostu zostałam tak wychowana, że starszym zawsze miejsce się ustępuje i nie wiem. Ale dobra, kochani, tyle wywodów w sumie na dzisiaj chyba wystarczy, co? Jestem ciekawa, czy wy mieliście jakieś takie dziwne przygody na lotnisku, czy widzieliście coś dziwnego, piszcie w komentarzach, z chęcią poczytam, na pewno inni też będą ciekawi, co tam się dziwnego mogło na tych lotniskach dziać. Piszcie, czy chcecie oglądać dalej te przepisy z Gousto. I tak ja te pudełka dalej będę sobie zamawiać, więc mi, wiecie, nie stoi nic na przeszkodzie, żebym po prostu w jakieś tam te vlogi codzienne to wplatała. O ile chcecie to oglądać, mi po prostu fajnie się to tak kameruje. A dzisiaj w tej kuchni dosyć dużo czasu spędziłam, bo obiad zajął mi 45 minut, przynajmniej tak było na przepisie. Ale jak wiecie, jeszcze później muszę ujęcie aparatem robić, to przekładać, tam to przekładać, zeszło troszkę więcej, ale tak czy siak jestem zadowolona. Dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!